Nie pamiętam dokładnie daty, ale była to wrześniowa noc ubiegłego roku, bardzo ciepła noc. O 4 rano, właściwie mieszkałem tutaj dopiero kilkanaście dni, o 4 rano poszedłem na adorację Pana Jezusa do tej kaplicy tutaj zaraz obok bazyliki, kaplicy wieczystej adoracji. W środku był Jezus, dwie kobiety, młody mężczyzna, no i ja doszedłem. Po kilkunastu minutach wyszedłem, poszedłem do domu, ale ten mężczyzna wyszedł za mną. I miałem takie wrażenie, że chce o czymś porozmawiać, więc odwróciłem się i on sam zaczął. Zaproponował, że opowie mi historię swojego życia, a właściwie swojej relacji z Bogiem. Ten mężczyzna, który obecnie ma 36 lat, w wieku 23 lat stracił rodziców. Oni mieli kancelarię adwokacką w Warszawie. Byli ludźmi bardzo zamożnymi, ponieważ mieli kilka kamienic i w Warszawie, i tutaj w Krakowie, i w Poznaniu. Po prostu z takiej rodziny zamożnej się wywodzili. On był jedynakiem. I w wieku 23 lat, kiedy on miał 23 lata, jego rodzice oboje zginęli w wypadku samochodowym i tenże mężczyzna, 23-latek, został sam. Studiował wtedy prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Niemniej jednak został sam. Właściwie nie miał nikogo i wdał się w kiepskie towarzystwo. To towarzystwo oczywiście od razu zaproponowało mu różnego rodzaju środki psychoaktywne. Właściwie to stał się bardzo szybko alkoholikiem, zaczął używać narkotyków. Nawet wtedy, jak rozmawialiśmy, to mówił mi, że chyba nie było takiego domu publicznego, w którym by nie był. Po prostu ten człowiek się stoczył. I ten proces staczania się i tkwienia na dnie trwał aż do 34 roku jego życia. Kiedy nastąpił przełom? Otóż był tutaj w Krakowie i rano wyszedł z jednego z klubów, był pod wpływem alkoholu, narkotyków, spał na plantach w Krakowie. I w pewnym momencie się przebudził i pierwsza myśl, jaka do niego dotarła, to było, że chce popełnić samobójstwo, dlatego że nie chce już tak dalej żyć, że męczy go to życie. Ale druga myśl, jaka przyszła, prawdopodobnie z Ducha Świętego, było to, że chciałby jednak zobaczyć Jezusa.
I na nogach, pozbawiony jakichkolwiek środków, chociaż rzeczywiście pieniądze ogromne posiadał, przyszedł tutaj do Łagiewnik. Taki właśnie jeszcze pod wpływem alkoholu i tak dalej. I wszedł do kaplicy wieczystej adoracji. Jak sam opowiadał, była tam jedna osoba i on. I mówi tak, proszę księdza, trochę tam spałem, trochę patrzyłem na Jezusa Eucharystycznego, modliłem się. Mówi, w tym dniu nastąpił przełom, to znaczy rozpoczął się proces nawrócenia. Zacząłem powoli wychodzić. Mówi, nie minęło jak ręką odjął, ale powoli Jezus oczyszcza mnie z tych rzeczy. Zerwałem z tym środowiskiem, przestałem brać. Mówi, jeszcze czasami sięgam po alkohol, bo trudno jest tego diabła wyrzucić. Mam nadzieję, że kiedyś Marek, ponieważ tak ma na imię, będzie mógł dać sam świadectwo, ponieważ jest wśród nas. Ja Ci bardzo dziękuję, że pozwoliłeś opowiedzieć przynajmniej krótko tę historię. Wiem, że jeszcze nie jesteś gotowy, żeby samemu dać świadectwo, ale mam nadzieję, że kiedyś otrzymasz tą łaskę i będziesz mógł świadczyć wśród ludzi o Chrystusie. Co się działo w życiu tego człowieka? Zaczął wołać do Boga. Sytuacja fatalna, sytuacja tragiczna, ale zaczyna wołać do Boga. Moi drodzy, jak czytamy Ewangelię, widzimy różne postaci, bardzo podobne do nas pod względem grzechów, problemów, różnych dolegliwości, prawda? Kiedy ich sytuacja egzystencjalna się zmienia? W momencie, kiedy zaczynają wołać do Boga. Pamiętamy tego człowieka pod Jerychem, który mógł zostać zlekceważony, ale co on robił, jak Jezus przechodził wśród tłumu? Wrzeszczał. On wrzeszczał do Jezusa. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. I Jezus ten wrzask usłyszał i odmienił jego sytuację egzystencjalną. Wczorajsza Ewangelia o synu marnotrawnym. Kiedy sytuacja egzystencjalna jego się zmienia? Kiedy wchodzi w relację z Ojcem. Kiedy zaczyna prowadzić dialog z Ojcem. Wtedy się zmienia. Co to dla nas, chrześcijan, znaczy? To znaczy, że nasz stan, nawet jak jest beznadziejny, to nie jest beznadziejny. Dlaczego? Dlatego, że ostatecznie działać może i zmieniać nasze życie łaska Boża. I łaska jest jak fala. Ona nie działa natychmiastowo, chociaż czasami są takie przypadki, ale z reguły jest to proces. Pamiętamy, czy widzieliśmy taki obraz, kiedy fala uderza o brzeg. Robi to systematycznie. Uderza i uderza i czasami jest w stanie wciągnąć w morze całe lądy. Skuteczność działania łaski.
Przytoczę, drodzy bracia i siostry, taki fragmencik, mianowicie do jednej z książek pani Debory Sianorzęckiej. Wstęp, przynajmniej fragment wstępu napisał znany chyba dziennikarz, mianowicie Marcin Jakimowicz. Proszę posłuchać. To był naprawdę koszmarny rok. Dwa gigantyczne kryzysy. Pytania o śmierć i życie. Wybór. Wóz albo przewóz. Wierzcie mi, to nie jest tania kokieteria. Miałem wrażenie, że mówię do ściany. Wołałem, a nie odpowiadał. Pamiętam, że 28 czerwca 2014 roku, w dniu największego kryzysu, będąc w samym środku jaskini Lwa, wszedłem do kościoła w czasie ewangelizacji Mariacka Bless Night. Przy wejściu zastałem uśmiechniętych młodych ludzi z dominikańskiego duszpasterstwa. Boże, jak drażniły mnie te uśmieszki. Każdy podchodził do nich i losował karteczki ze Słowem Bożym. Ja wyciągnąłem z kapelusza słowa. Biadania moje zamieniłeś mi w taniec. Psalm 30. Ale trzeba wołać. Nawet jak wydaje ci się, że jesteś <clears throat> na dnie, trzeba wołać do Pana. Młody Karol Wojtyła pracował niedaleko stąd, w fabryce sody. Sytuacja była bardzo trudna, był to okres wojny, a zatem jego życie można by powiedzieć, że wisiało na włosku. W każdej chwili Wojtyła mógł zostać po prostu zastrzelony przez jakiegoś hitlerowca. Wojtyła postanowił w tym trudnym czasie, trudny czas jakby od zewnątrz i od wewnątrz też. Dlaczego? Bo Pan Bóg jeszcze daje mu wtedy powołanie kapłańskie. Wojtyła postanawia budować relacje z Bogiem, postanawia wołać do Boga. Co nosi codziennie do pracy? To. Co to jest? Mała niebieska książeczka. Kto jest autorem? Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Jaki tytuł? Traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Świetna intuicja wiary. Zbuduję moją relację z Bogiem, będę wołał za pomocą najdoskonalszej pośredniczki, Matki Najświętszej. Dzisiaj książeczka jest wydawana w taki sam sposób. Taką książeczkę miał Karol Wojtyła. Jeździł z nią wszędzie, po całym świecie na pielgrzymki. Podczas jednej z pielgrzymek do Polski ją zgubił. Także może gdzieś krąży tutaj.
Trzeba wołać, nawet jak jest najgorsza sytuacja, trzeba wołać do Pana. Chciałbym się odnieść teraz do Księgi Królewskiej, a właściwie zainspirowała mnie do tego autorka tej książki, z której przytoczyłem słowa Jakimowicza, Debora Sianorzęcka, książka pod tytułem Eliasz. Otóż w Księdze Królewskiej pojawia się postać proroka Eliasza. My go możemy znać z czytań liturgicznych podczas mszy świętej, szczególnie z dwóch sytuacji. Pierwsza to jest wtedy, kiedy Eliasz zostaje przez Boga posłany do Sarepty Sydońskiej. Tam spotyka wdowę, biedną wdowę, która wyszła nazbierać drwa. Po co? Po to, żeby dla siebie i dla swojego jedynego syna przygotować strawę. Miała tylko garść mąki i baryłkę oliwy. Natomiast Eliasz, wydawałoby się człowiek bardzo egoistyczny, mówi, żeby najpierw dla niego przygotowała posiłek. Kobieta wzbrania się, ale w pewnym momencie ulega, przygotowuje podpłomyk. Po co ta cała sytuacja? Po to, ponieważ Eliasz przygotowuje się do konfrontacji, to potężnej konfrontacji, o której zaraz powiem, a ona dokonała się na górze Karmel. Eliasz wchodzi w relację z tą wdową, nawet u niej zamieszkał. W pewnym momencie jest taka sytuacja, że syn, ten jedyny syn wdowy, przestaje oddychać. Właściwie umiera na rękach swojej matki. Co się dzieje dalej? Eliasz dokonuje uzdrowienia, można by było nawet powiedzieć wskrzeszenia syna tej wdowy. Co więcej, dzban mąki nie wyczerpał się, ani baryłka oliwy również nie została wykończona. Inna sytuacja z życia Eliasza, ta, do której właściwie chcemy zmierzać, to jest wydarzenie z góry Karmel. Otóż tam Eliasz aranżuje następującą sytuację. Gromadzi proroków w liczbie 850 proroków Boga Baala, ponieważ wówczas w Izraelu rozprzestrzeniał się kult pogański Boga Baala za przyczyną żony króla Ahaba Izebel, która wybijała proroków Boga Jahwe, a na to miejsce rozprzestrzeniała kult pogański Boga Baala. Na górze Karmel Eliasz gromadzi tych proroków i jest on sam naprzeciw nich. Górę otacza tłum ludzi, którzy w każdej chwili Eliasza mogą rozszarpać. Znajduje się on w bardzo trudnej sytuacji. Dalej proponuje, aby prorocy Baala zabili cielca, ułożyli go na drwach I modlili się do swojego Boga. I on analogicznie zabija cielca, kładzie go na drwach i modli się do Boga Jahwe. Ten kult Baala był bardzo specyficzny, był takim kultem orgiastycznym, gdzie dużą rolę odgrywała prostytucja sakralna. Ci prorocy pijani tańczyli wokół ołtarza, kaleczyli się, ale nic się nie działo. Bóg Baal nie sprowadził ognia, żeby strawić ofiarę, która została złożona na drwach. W pewnym momencie nawet Eliasz z nich kpi i mówi im, żeby wołali głośniej, ponieważ Baal to Bóg, a więc może jest zamyślony i nie słyszy. Napięcie rośnie. Dlaczego? Ponieważ tłum domaga się jednak jakichś wydarzeń, jakichś znaków. Eliasz pozwala sobie na to, żeby drwa, na których on położył swojego zabitego cielca, polano wodą. A więc wierzył mocno w Boga i woła do Boga i w pewnym momencie od Boga sprowadza ogień. Ogień dotyka drwa, cielca, ofiara zostaje strawiona. W trudnej sytuacji Eliasz co robi? Woła do Boga. Woła do Boga. Otóż jak zachowuje się nasz Mistrz obecny wśród nas w Najświętszym Sakramencie w trudnej sytuacji? Jezus na krzyżu. Jakie wypowiada między innymi słowa Jezus na krzyżu? Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Nieznajomość Pisma Świętego prowadzi do tego, że w jednym z programów telewizyjnych dziennikarka mówi, że nawet Jezus miał chwilę zwątpienia. To jest kompletny nonsens. Dlaczego? Ponieważ Jezus, mówiąc Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił, korzysta z Psalmu 22, który idzie tak. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko od mego wybawcy słowa mego jęku. Boże mój, wołam w ciągu dnia, a nie odpowiadasz, i nocą, a nie znajduję pokoju. A przecież Ty mieszkasz w świątyni, chwało Izraela. Tobie zaufali nasi przodkowie, zaufali i Tyś ich uwolnił. Do Ciebie wołali i zostali wybawieni. Tobie ufali i nie doznali wstydu. To jest tylko fragment Psalmu 22, którym modli się Jezus na krzyżu. Dlaczego Jezus to robi? Określamy często Chrystusa jako nauczyciela, a więc Jezus jest nauczycielem do końca. Tak jak Jan Paweł II był nauczycielem do końca i uczył, dał katechezę, umierając katechezę bezcenną światu, w jaki sposób należy podejść do tajemnicy śmierci, przejścia człowieka. Jezus, umierając na krzyżu, uczy nas, w jaki sposób mamy zachowywać się w podobnych sytuacjach. Mamy wołać do Boga.
Czytałem kiedyś komentarz do tego psalmu ojca Piotra Rostworowskiego, nieżyjącego kameduły, który stwierdził, że to jest jakiś geniusz. Dlatego, że na kilka wieków przed tym wydarzeniem na krzyżu ktoś napisał psalm. Kto? Bóg napisał psalm, posługując się ręką ludzką. O czym? O człowieku cierpiącym. Przecież ten psalm tak naprawdę jest wydobyciem tego, co się w człowieku dokonywało na krzyżu, co się dokonywało w Jezusie na krzyżu. To jest jakiś geniusz ponadczasowy, to jest, nie wiem, 20 czy któryś cud świata. Jak to jest możliwe, że kilka wieków przed Chrystusem powstaje tekst, który relacjonuje wszystko to, co dzieje się w duszy umierającego Jezusa na krzyżu? To jest fenomen. My czasami się zachwycamy jakimiś rzeczami. O, jak super, jakie fajne. To jest dopiero fajne. To jest coś niesłychanego. Ale ten psalm również ukazuje to, co się w nas dokonuje w sytuacji kryzysowej. I co wtedy trzeba robić? Wołać: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko od mego wybawcy słowa mego jęku. Do końca jest nasz Pan i Mistrz nauczycielem. Idźmy dalej. Ta scena na krzyżu to jest agonia. My często agonię z czym kojarzymy agonię? No z umieraniem, a to jest nieprawda. Greckie agonia oznacza walkę. Wtedy się dokonuje właśnie starcie pomiędzy prawdziwym Bogiem i człowiekiem i pomiędzy śmiercią. Po to, abyśmy i my mogli przejść agonię i zwyciężyć dzięki Jego zwycięstwu. Po tych wydarzeniach na górze Karmel, co robi Eliasz? Eliasz wychodzi na sam szczyt góry. Jak się zachowuje na tym szczycie? Kuli się. Po prostu przyjmuje postawę prenatalną. Swoją głowę wkłada między kolana. Dlaczego? Wołał do Pana, Pan wyzwolił go z tej trudnej sytuacji i idzie na czubek góry spotkać się z Panem, przyjmuje postawę prenatalną. Co to jest postawa prenatalna? To jest postawa kogoś, kto się ma narodzić. A zatem ten prorok ma się na nowo narodzić. Jezus jest określany prorokiem, najwyższym prorokiem. Czy Jezus mógł Przyjąć postawę prenatalną? Nie. Dlaczego? Ponieważ szatan doskonale obserwuje historię zbawienia i on spowodował, że grzech przybija Jezusa do krzyża. Po co? Żeby nie przyjął typowej dla proroka postawy prenatalnej, żeby się nie mógł na nowo narodzić. I to samo czyni z nami. Próbuje nas ukrzyżować. Czym jest grzech? Grzech to jest śmierć, bo to jest odłączenie się od Boga. Ale jednak jest słabym, zły jest słabym obserwatorem historii zbawienia, bo nawet ten najwyższy prorok, który nie może przyjąć postawy prenatalnej i na nowo się narodzić, zwycięża śmierć. I tu dokonuje się zwycięstwo Boga. Otóż ta sytuacja na drzewie krzyża jest sytuacją dla nas kluczową. To jest coś, co jest ponad jakimś wydarzeniem, jakimś fenomenem ponadczasowym i ponadhistorycznym. Dlaczego? Bo i my często jesteśmy grzechem stłamszeni, ukrzyżowani, zbici i w tej sytuacji trzeba wołać: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Ale ten psalm 22, który jest dość długi i zachęcam, żeby go sobie przeczytać, może nawet dzisiaj przemedytować, kończy się w następujący sposób. Przypomną sobie i wrócą do Pana wszystkie krańce ziemi i oddadzą Mu pokłon wszystkie szczepy pogańskie. Bo władza królewska należy do Pana i On panuje nad narodami. Tylko Jemu oddadzą pokłon wszyscy, co śpią w ziemi. Przed Nim zegną się wszyscy, którzy w proch zstępują, a moja dusza będzie żyła dla Niego. Potomstwo moje Jemu będzie służyć. Opowie o Panu pokoleniu przyszłemu i sprawiedliwość Jego ogłoszą ludowi, który się narodzi. Pan to uczynił. A zatem i w naszym życiu, bez względu na sytuację, możemy wołać. Nawet jeśli jesteś przybity do krzyża, nie możesz przyjąć postawy nowego narodzenia, to możesz wołać. I Pan uczyni z ciebie nowe stworzenie. Amen.